And at a certain point, I, I realized, hey, wait a second, you know, if it's so easy to lose Jim Carrey, who the hell is Jim Carrey?
I don't believe in personalities. I don't believe that you exist. Uh, I don't believe in personalities. I believe that peace lies beyond personality, beyond invention and disguise.
Droga Jim Carreya do sławy ujawnia, jak puste może być hollywoodzkie marzenie. Po osiągnięciu szczytu sukcesu dzięki kasowym filmom poczuł się niespełniony i zagubiony w świecie, gdzie akceptacja przychodziła i odchodziła w zależności od kaprysów innych ludzi. Hollywood obiecywało sławę i sens życia, lecz Carrey ostatecznie przejrzał tę fasadę i wykorzystał swoją pozycję, aby obnażyć powierzchowność branży. Kiedy Jim Carrey osiągnął w końcu sławę i bogactwo, zdał sobie sprawę, że obietnice Hollywood były puste. Na początku wierzył w urok tej branży, myśląc, że każda nowa szansa będzie jego wielkim przełomem. Napędzany potrzebą akceptacji, Carrey uzależnił się od pościgu za sukcesem, spędzając lata na próbach przełamania się w karierze i szukając aprobaty u ludzi, którzy mogli go łatwo odrzucić. Jednak mimo przeciwności, dzięki talentowi lub losowi udało mu się osiągnąć sukces. Jego filmy stały się ikoniczne, zarabiając miliardy i poruszając widzów na całym świecie. Mimo to Carrey czuł się pusty i odizolowany. Sława nie dawała mu prawdziwego spełnienia. Gdy w końcu przejrzał fasadę Hollywood, nie wycofał się. Zamiast tego wykorzystał swoją pozycję, by krytykować bezduszność branży, ujawniając prawdę fanom, którzy wciąż ją idealizowali. W swojej karierze były chwile, kiedy mówił o branży i tak zwanych Illuminati, co skłoniło fanów do spekulacji, czy Jim próbuje podzielić się tym, co naprawdę dzieje się za kulisami. Na przykład w trakcie tygodnia mody, gdy dziennikarka zapytała go, jak się masz, Jim, on wdał się w długi monolog, mówiąc, że nic z tego nie ma znaczenia, że nie jest prawdziwy, że nic się tutaj nie dzieje. Powiedział wtedy, że wiecie, nie ma sensu w tym wszystkim, więc chciałem znaleźć najbardziej bezsensowną rzecz, w jakiej mógłbym wziąć udział i oto jestem.
I just, uh, you know, there's no meaning to any of this. So I, uh, I wanted to find the most meaningless thing that I could come to and join, and, uh, and, uh, and here I am. You shut it down now. Yeah, no, I, uh, I, I don't believe in icons. Uh, I don't believe in personalities. I believe that peace lies beyond personality, beyond invention and disguise.
Chociaż ten moment stał się wiralowy, musiał się z niego wytłumaczyć i powiedział, że tak naprawdę mówi o postaciach, które odgrywa w swoim życiu jako aktor. Mówiąc, że masz separację między sobą a rolą, którą odgrywasz. W zasadzie nie wierzy nawet, że Jim Carrey jest osobą. To jakby inna postać, którą gra. Od młodości Carrey zmagał się z odrzuceniem i trudnościami. Jego pierwszy występ stand-upowy w wieku piętnastu lat w Toronto był dla niego bolesnym doświadczeniem, a publiczność wygwizdała go ze sceny. Problemy finansowe uniemożliwiły mu realizację marzeń, gdyż jego rodzina ledwo mogła sobie pozwolić na podstawowe potrzeby.
nie mówiąc już o wsparciu jego rozwijającej się kariery. Mieszkając w wanie i obozując w parkach, Carrey nie poddał się, wracając na scenę w wieku siedemnastu lat. Zdobywając popularność w Toronto, wielokrotnie próbował przebić się do głównego nurtu komedii, nawet przesłuchując się do Saturday Night Live na początku lat osiemdziesiątych, ale wielokrotnie odrzucano jego kandydaturę. Początkowo Carrey skupił się bardziej na imitacjach niż na żartach i pomimo lokalnego sukcesu i pozytywnego odbioru w mediach, z trudem próbował przebić się w Hollywood. Mimo niepowodzeń, Carrey pozostał nieustępliwy. Zdobywał drobne role i występował w popularnych klubach komediowych w Los Angeles, doskonaląc swój warsztat i szukając kolejnych okazji. Gdy jego sitcom The Duck Factory został anulowany, spotkał się z kolejnym ciosem, ale nie zrezygnował. Wrócił do Kanady, zyskując wsparcie fanów i mediów, co dało mu nową motywację do ponownego powrotu do Hollywood. W końcu Carrey otrzymał rolę w Living Colour, przełomowym programie, który podkreślał jego dziką fizyczną komedię i przyniósł mu nowy poziom sławy. Jego postać, Fire Marshal Bill, ukazywała jego unikalny, wyolbrzymiony styl, co uczyniło go wyróżniającym się elementem programu i potwierdziło jego potencjał jako gwiazdy. W latach dziewięćdziesiątych kariera Carreya eksplodowała. Jego role w Ace Ventura, Psi Detektyw, Maska i Głupi Głupszy wyniosły go na szczyty sławy. Publiczność uwielbiała jego energiczne występy i slapstickowy humor, a jego filmy zarobiły setki milionów dolarów na całym świecie. Udowadniając swoją wartość kasową, Carrey zdobył wielomilionowe kontrakty na kolejne role. Mimo początkowych wątpliwości co do jego atrakcyjności dla szerszej publiczności, Carrey zrewolucjonizował komedię w Hollywood, łącząc fizyczny humor z ekscentryczną osobowością, która zafascynowała widzów i ugruntowała jego dziedzictwo jako jednego z najbardziej ikonicznych aktorów swoich czasów. Droga Jim Carreya przez sławę i kreatywność odzwierciedla głęboką ewolucję jego zrozumienia Hollywood, sukcesu oraz osobistego spełnienia. Znany początkowo z szalonych, pełnych energii ról, Carrey w roli człowieka zagadki w Batman Forever ugruntował swoją reputację jako mistrz komedii o odważnym i ekstrawaganckim stylu. Podczas gdy niektórzy krytycy uznali, że zbyt mocno skłania się ku komedii, inni doceniali jego wyjątkową, nieprzewidywalną energię, cechę, która przyciągnęła milionów do jego filmów i uczyniła go najlepiej opłacalnym aktorem w Hollywood. Rekordowa wypłata Carreya w wysokości dwudziestu milionów dolarów za film The Cable Guy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku wywołała ogromne zainteresowanie mediów i krytykę nie z powodu jego talentu, lecz wysokiego wynagrodzenia. Coś, co według niego przyćmiło jego artystyczne ryzyko. Sam film uznano za rozczarowanie kasowe, a krytycy analizowali jego decyzję, by zagrać mroczniejszą, bardziej złożoną postać. Jednakże jego oddanie do odgrywania różnorodnych postaci pokazało gotowość do wyjścia poza komediowe role, które przyniosły mu sławę, co doprowadziło go do projektu The Truman Show w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. W The Truman Show Carrey zagrał mężczyznę, który nieświadomie spędza całe swoje życie w kontrolowanym środowisku reality show, co odzwierciedlało jego rosnącą świadomość manipulacyjnej natury Hollywood. Branża kierowana motywami zysku często wywiera presję na aktorów, by trzymali się określonych typów ról i Wizerunków gwiazd. Dla Carreya sytuacja Trumana była bliska. Obaj mieli spełniać scenariuszowe wersje samych siebie i obaj pragnęli autentyczności. Film odniósł sukces zarówno pod względem komercyjnym, jak i krytycznym, a dla Carreya był to punkt zwrotny, przynosząc mu Złoty Glob i umacniając jego pragnienie eksplorowania głębszych, skłaniających się do refleksji projektów. Jednak presja sławy oraz jego osobiste zmagania doprowadziły ostatecznie Carreya do walki z depresją, o której mówił otwarcie. Opisał swoje doświadczenie z Prozakiem, który wygładzał skrajnie emocje, a pozostawiał go w stanie emocjonalnej obojętności. Szukając głębszego sensu, Carrey zwrócił się ku uważności, rezygnując z substancji odurzających i alkoholu, aby pielęgnować to, co opisuje jako głęboką wdzięczność wobec piękna życia.
And, you know, I dealt with depression, you know, a few years ago, and people still think, well, he's going through, you can tell he's depressed. And mm. it's not. I have no depression in my life whatsoever. Literally none. I, I, uh, I have sadness and joy and elation and satisfaction and gratitude beyond belief.
W latach dwutysięcznych Carrey balansował między komediami skierowanymi do szerszej publiczności, a rolami bardziej introspektywnymi, choć urok mainstreamowego sukcesu często go przyciągał. Pomimo ogromnych osiągnięć, coraz bardziej czuł rozczarowanie powierzchowną kulturą Hollywood, uważając, że jej gloryfikacja bogactwa i ego kłóci się z bardziej duchową, oświeconą ścieżką, której poszukiwał. Jego refleksje nad sławą, sensem i szczęściem pozostawiły trwały ślad zarówno na jego fanach, jak i w samej branży, czyniąc z niego nie tylko aktora komediowego, lecz myśliciela eksplorującego głębokie pytania o życie. Transformacja Jima Carreya z komediowego mocarza w duchownego filozofa to głęboka podróż. I ta podróż fascynuje widzów i uwydatnia napięcie między sławą a osobistą tożsamością. Na początku swojej kariery Carrey zachwycał publiczność swoimi niezwykle wyrazistymi postaciami, budując swoją legendę jako jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy w świecie rozrywki. Odniósł sukces, zdobył fortunę i uznanie w branży, zostając aktorem nagrodzonym Złotym Globem, z majątkiem sięgającym setek milionów. Jednak mimo swoich monumentalnych osiągnięć zaczął czuć się niespełniony, kwestionując prawdziwe znaczenie swojej sławy oraz postaci, którą przedstawiał światu. Ta egzystencjalna zmiana wydaje się zaczynać w dwa tysiące dziewiątym roku, po przeczytaniu prac duchowego nauczyciela Eckharta Tolle, który wprowadził Carreya w ideę, że identyfikacja z ego może prowadzić do cierpienia. Carrey zrozumiał, że jego tożsamość jako celebryty to tylko kolejna rola, postać, jak on to ujął. Ta perspektywa doprowadziła go do niezwykłego poczucia wolności, gdyż opisał, że czuje się większy niż swoje sukcesy, problemy, a nawet fizyczne ja. W tym okresie publiczny wizerunek Carreya stał się mniej związany z rozrywką, a bardziej z kwestionowaniem wartości społecznych. Jego słynne przemówienie na ceremonii ukończenia studiów na Maharishi University w dwa czternastym roku wprowadziło nową filozofię. Najcenniejszą walutą jest wpływ, jaki mamy na innych, a nie sukces materialny czy walidacja. Ta etyka zachęcała absolwentów do poszukiwania celu poza powierzchownymi osiągnięciami oraz do opierania się pokusie definiowania siebie wyłącznie przez karierę lub sławę. Coraz bardziej publiczna zmiana Carreya w kierunku egzystencjalizmu oraz krytyka Hollywood spotkały się z mieszanymi reakcjami. Niektórzy podziwiali jego szczerość, inni kwestionowali jego stabilność psychiczną, zwłaszcza po dziwnych wywiadach i satyrycznych występach. Na przykład podczas występu Jimmy Kimmel Live w dwa tysiące czternastym roku Jim pojawił się u Jimmy'ego Kimmela i wyszedł na scenę z iluminackim trójkątem. Tak jakby chciał pokazać wszystkim, o co w tym chodzi. Oczywiście Jimmy Kimmel miał swoje pytania, pytając, co to jest, a Jim Carrey próbował udawać głupka, mówiąc, że nie wie, co to jest i znów nawiązywał do tej tajnej grupy, której być może Jimmy Kimmel również jest częścią, nie wiemy.
Is that a gang sign? Have you, um...
Oh, like you don't know what it is. You don't know what that is.
I have no idea.
Oh, you don't know. Jimmy Fallon doesn't know. David Letterman doesn't know.
We don't know.
All the comics in show business don't know what this is.
Ale kiedy oglądamy ten klip z rozmowy u Jimmy'ego Kimmela, musimy mieć na uwadze, co Jim Carrey zyskuje z tego, jaki jest jego cel pojawienia się w telewizji narodowej, na co zwraca uwagę i że tak naprawdę nie jest bezpośrednim producentem treści. To jest bardzo interesujące. Czy to wszystko było zaplanowane? Kiedy rozmawia o nieistnieniu w idei ja, będąc w tej grupie i mając całą tę sytuację w Hollywood, wiecie. Carrey w żartobliwy sposób ujawniał sekrety hollywoodzkiego Illuminati. Mimo to było komicznie, rodziło pytania o jego rozczarowanie kontrolą i wpływem w branży rozrywkowej. Podobnie jak ten wywiad, o którym wspominałam na samym początku z Tygodnia Mody w Nowym Jorku w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy zaskoczył widzów, gdyż kwestionował samą naturę rzeczywistości, nazywając życie bezsensownym i twierdząc, że jesteśmy tylko skupiskami tetrahedronów poruszających się razem. Ostatecznie transformacja Carreya odzwierciedla dążenie do autentyczności i akceptacji siebie. Dziś postrzega siebie jako wystarczającego, nieobciążonego ciągłą potrzebą walidacji czy znaczenia w Hollywood. Jego podróż ujawnia fundamentalne przesłanie. Szczęście i tożsamość nie mogą być wyprowadzone z sławy ani społecznej akceptacji, a poszukiwanie spełnienia leży poza zewnętrznymi rolami, które odgrywamy. Przyjmując tę mądrość, Carrey wycofał się z blasku reflektorów, decydując się na życie w zgodzie z głębszym, bardziej autentycznym zrozumieniem siebie.
Taking a break, yeah.
Well, we need humor.
I, I really like my quiet life, and I really love putting paint on canvas, and I really love uh, my spiritual life, and uh, and uh, I, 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 I feel like, and this is something you might never hear another celebrity say as long as time exists, uh, I have enough. I've done enough. I am.